Jest czwartek, szesnastego października, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, pora na losowania gier Lotto. Ze zdrapkami emocje mamy zawsze pod ręką i to szybka zabawa i prosta zabawa. Od dziś w sprzedaży jest zdrapka rubinowa. Do zdobycia jest pięć głównych wygranych po dwieście czternaście tysięcy złotych, a pula na wygrane to dwadzieścia osiem milionów osiemset tysięcy złotych. A o tym, że warto grać w zdrapki, przekonali się kolejni gracze. W powiecie łosickim dwieście tysięcy złotych padło w zdrapce Paradiso. W Głownie gracz zdobył pół miliona złotych dzięki zdrapce Kopalnia Rubinów, a w Mrągowie padła wygrana w wysokości siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych w zdrapce Super trzynaście. Serdecznie gratuluję zwycięzcom. I pora na pierwsze losowanie dzisiejszego wieczoru do soboty. Warto w Multi Multi typować sześć liczb, bo wygrane uzyskane z takich zakładów są powiększone o pięćdziesiąt procent. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: siedemnaście, pięćdziesiąt trzy, piętnaście, trzy, sześćdziesiąt dwa, trzydzieści pięć, dwanaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, siedemdziesiąt osiem, siedem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści, jeden, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści siedem i liczba czterdzieści dwa, która jest plusem. Losowania Mini Lotto odbywają się codziennie, a wygrane padają najczęściej. Wczoraj w Przemyślu padła piątka warta ponad czterysta tysięcy złotych. Zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. A wylosowane liczby to dziewiętnaście, czterdzieści, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, osiem. dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tyle można wygrać w kaskadzie, a do tego na losie kaskady są aż dwie szanse na wygraną. Warto zaufać losowi i zagrać. Jeden los kosztuje zaledwie dwa złote. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. I oto one. dwadzieścia cztery, czternaście, sześć, dwadzieścia dwa, trzy, dziesięć, dwadzieścia trzy, pięć, dziewiętnaście, jeden, szesnaście, siedem.
W ekstra pensji do wygrania jest pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Aby wygrać więcej, warto zwiększyć stawkę w grze. Wówczas wygrana może wynieść dziesięć tysięcy, dwadzieścia, nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Zapraszam na losowanie ekstra pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby sześć, dwa, dziewięć, dwadzieścia cztery, dwanaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba trzy. Warto zagrać o ekstrapensję z ekstra premią. Aby tak się stało, wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji. Do zdobycia jest sto tysięcy złotych. Powodzenia! W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Następuje zwolnienie blokad i rozpoczynamy losowanie. I oto wylosowane liczby. trzydzieści pięć, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, jeden. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba jeden. I już za chwilę marzenie o milionowej wygranej w Lotto może się spełnić. Tym razem do zdobycia w Lotto może być prawie dwa miliony siedemset tysięcy złotych. A w Lotto Plus na zwycięzcę czeka milion złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie.
I oto liczby wylosowane w Lotto. sześć, siedem, siedemnaście, trzydzieści, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. trzydzieści, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dziewięć, czterdzieści cztery. W czwartkowym studiu Lotto to już wszystko. Jutro wieczorem czeka nas kolejne losowanie Eurojackpot. Tym razem do wygrania może być dwieście dziewięćdziesiąt milionów złotych. Życzę powodzenia. Dziękuję za wspólny wieczór i spotkam się z Państwem jutro o godzinie dwudziestej drugiej. Zapraszam na stronę lotto kropka p l i na profile Lotto w mediach społecznościowych. Miłego wieczoru. Do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, zostajesz superbohaterem. Masz moc i odwagę, by zmieniać świat, a niemożliwe nie istnieje. Teraz do wygrania dwieście dziewięćdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.